Podobnie jak było to w przypadku pola elektrycznego lub grawitacyjnego, powiedzielibyśmy, że pole magnetyczne to pewna cecha przestrzeni. Ta cecha, ten stan przestrzeni nie jest widoczny w sposób bezpośredni, tak jak temperatura na dworze. Temperatury właśnie nie widzimy, ale wystarczy wyjść na dwór, by odczuć na własnej skórze, czy temperatura odczuwalna jest niska czy wysoka. Bylibyśmy wtedy taką cząstką próbną w przestrzeni, która określałaby poprzez krzyk, płacz czy radość, czy na dworze trzeba nosić kurtkę i szalik, czy jednak koszulkę. Podobnie jest w przypadku pola magnetycznego. Umieszczając w nim cząstkę próbną, możemy określić wartość siły działającej na nią, o ile taka hipotetyczna cząstka będzie miała odpowiednią cechę w sobie wszytą. O co chodzi? Odniosę się tutaj do innych działów fizyki, byś lepiej to zrozumiał albo zrozumiała. Gdy mówiliśmy o polu grawitacyjnym, to przy określeniu własności tego pola posługiwaliśmy się cząstką posiadającą masę. Można było ją nazywać masą próbną w polu grawitacyjnym. Dzięki masie pojawiało się oddziaływanie grawitacyjne reprezentowane przez siłę i mogliśmy w ten sposób określić, jak silne jest to pole w danym miejscu. W przypadku pola elektrycznego cząstka musiała posiadać inną cechę niż masa. Taka cząstka musiała być naładowana dodatnio albo ujemnie i w przypadku pola elektrycznego był to elektron, czyli cząstka o najmniejszym ładunku naładowana ujemnie. Na ten ładunek zadziała pole elektryczne i pojawia się siła elektryczna uzależniona od tego pola. Oczywiście pola można mieszać ze sobą i dorzucić pole grawitacyjne, a że taka cząstka, ten elektron, ma masę, to będzie działała też siła pochodząca od pola grawitacyjnego. Dla pola magnetycznego jest jeszcze ciekawiej, bo taka cząstka umieszczona w przestrzeni musi mieć cechy magnetyczne, czyli musi posiadać pojedynczy biegun magnetyczny. Jest to cząstka hipotetyczna, zwana monopolem magnetycznym i w rzeczywistości nie istnieje, albo fizycy jeszcze czegoś takiego nie odkryli. Taki monopol magnetyczny o pojedynczym biegunie N lub S oddziałuje z tym polem, a to oddziaływanie będzie opisywane podobnie jak w poprzednich przykładach przez siłę. Im pole magnetyczne jest większe, tym siła oddziaływania będzie większa. To bardzo proste. Tak jak wspomniałem, monopole magnetyczne są czysto hipotetyczne, bo w obecnie znanym świecie fizycy spotykają jedynie ciała posiadające dwa bieguny magnetyczne, tak jak przykładowo w magnesie sztabkowym. Stałym. Nawet jakbyśmy taki magnes przełamali na dwa fragmenty równo z kolorem, to nadal taki magnes albo przestanie być magnesem i nie będzie miał własności magnetycznych, albo pojawią się w nim ponownie bieguny magnetyczne, by zawsze występowały w parach. Innej opcji nie ma. Nie ma.
Teraz będziemy zastanawiać się, jak te linie pola magnetycznego wyglądają. Dla przypomnienia, pole grawitacyjne i pole elektryczne mogły być centralne albo jednorodne, ewentualnie wyglądać bardziej skomplikowanie, jak miało to miejsce w przypadku pól elektrycznych. Jakby Ziemia miała kształt sześcianu albo torusa jakiegoś, to jej linie pola grawitacyjnego byłyby równie fascynująco dziwne. Ale wróćmy do pola magnetycznego. Takie pole magnetyczne można zilustrować podobnie jak ilustrowałem wam linię pola elektrycznego. W przypadku pola magnetycznego pochodzącego od jakiegoś źródła jeszcze łatwiej jest to zrobić. Można posłużyć się dwoma magnesami ułożonymi tymi samymi biegunami ku sobie. Przykryjemy je kartką i obsypiemy opiłkami żelaza. Ustawiają się one tak jak linie pola magnetycznego pomiędzy tymi magnesami. Linie w pobliżu biegunów N nie łączą się ze sobą, a rozchodzą, tworząc takie pętle. Najwięcej opiłków zaś zebrało się przy biegunach, bo tam pole magnetyczne jest największe i ściągnęło z kartki opiłki żelaza do krawędzi tych magnesów. Gdyby leżał tylko jeden magnes, to pole magnetyczne będzie niezaburzone i będzie układać się w ładne takie pętle. Gdy magnesy są zwrócone biegunami przeciwnymi, to można zobaczyć, że linie muszą łączyć się ze sobą między biegunem N i biegunem S tych magnesów. Za każdym jednak razem takie proste doświadczenie świetnie obrazuje, jak takie linie układają się w dwuwymiarowej przestrzeni. Chyba nie muszę przypominać ze szkoły podstawowej, że jeżeli mamy dwa różne bieguny N i S, to magnesy będą się przyciągać, a jeżeli mamy identyczne bieguny, przykładowo N i N albo S i S, to magnesy będą się odpychać. Jeśli zaś chodzi o kolory biegunów magnesów, no to w Polsce przyjęło się oznaczać w taki sposób, że biegun N magnesu malujemy kolorem niebieskim, pewnie od literki N właśnie, a kolorem czerwonym malujemy biegun S magnesu. Ale pamiętajcie, że to tylko takie nasze widzimisię z tymi barwami, bo Chińczyk sprzedający magnesy najczęściej będzie sprzedawał je z odwrotnym oznaczeniem kolorów. Trzeba tylko pamiętać, że nie jest to błąd i nie należy robić z tego dramy. Gdy nie mamy opiłków żelaza, to możemy kłaść igły magnetyczne, ale nie jest już to tak spektakularne jak w przypadku opiłków żelaza, a i najczęściej jest dużo mniej dokładne, choć warto wiedzieć, jak igła magnetyczna układa się wzdłuż linii pola magnetycznego, bo często jest to na jakichś testach czy innych maturach. Do obrazowania linii można korzystać też z programów komputerowych, które zasymulują nam w dwuwymiarze albo w trójwymiarze linię takiego pola magnetycznego. Ilość linii narysowanych przez nas jest zaś nieznacząca. Można ich narysować mało albo dużo i na ich podstawie ilości tych linii możemy się jedynie sugerować, czy natężenie pola jest duże czy małe. Jakbym narysował dwa magnesy i z jednego puścił dwa razy więcej linii, no to pewnie chodziłoby mi o to, że natężenie pola od tego magnesu jest dwa razy większe.
Trzeba jednak pamiętać, że to tylko takie nasze wyobrażenie, bo w rzeczywistości tych linii można narysować w obu przypadkach nieskończenie wiele, więc jak nie wiesz, co ze sobą zrobić podczas sprawdzianu, bo nie znasz odpowiedzi na inne pytania, to rysuj nieskończenie wiele linii i później tłumacz Solce, że ci zabrakło czasu na inne zadania i proszę o dwóje. W końcu nauczyciel nie sprecyzował, ile linii masz narysować. To, co jednak rzuca się w oczy na tym schemacie, to fakt, że linie rozchodzą się w jednym miejscu, a w innych miejscach się ściskają i możemy na tej podstawie określić, gdzie takie pole magnetyczne ma większe natężenie i jest silniejsze, a gdzie natężenie takiego pola jest mniejsze. Pamiętajcie też, że linie pola nie kończą się ani nie zaczynają w żadnym punkcie, pomimo że często tak to wygląda. Tworzą one zawsze zamknięte pętle, które przechodzą przez materiał będący źródłem pola. Bardzo często tych linii we wnętrzu materiału właśnie się nie rysuje i może to wynikać albo z niewiedzy, albo z tego, żeby rysunek był bardziej przejrzysty. Na takich liniach zaznacza się też groty strzałek obrazujące kierunek pola magnetycznego. Kierunek strzałek ze względów historycznych ustalamy zawsze od bieguna N do bieguna S. Te strzałki informują nas o kierunku wektorów pola, który będzie w każdym miejscu takiej linii pola styczny do tej linii. Przez to, że mamy te wektory, to takie pole magnetyczne nazywamy polem wektorowym. Oznacza to, że te wszystkie linie można zastąpić nieskończoną ilością punktów, wektorków takich opisujących w sposób matematyczny wytworzone pole magnetyczne. Pole magnetyczne można też mierzyć i służą do tego na przykład magnetometry. Do ilościowego opisywania pola magnetycznego używamy wielkości fizycznych. Pierwszą z nich jest indukcja magnetyczna pola oznaczona symbolem B i wyrażona w teslach, a druga to natężenie pola magnetycznego i oznaczamy symbolem H duże. Wyraża się ją w amperach na metr. Oba te wektory natężenia indukcji pola skierowane są stycznie do linii pola magnetycznego i mają ten sam zwrot co strzałki na tych liniach. W kolejnych filmach pojawi się nieco więcej na ten temat, no i pojawi się o wiele więcej interesujących rzeczy o polu magnetycznym. Obserwujcie kanał i patrzcie, co jeszcze dla was przygotowałem. A na tej infografice macie podsumowanie dzisiejszych wiadomości. Cześć!